Wielkim zainteresowaniem cieszyła się międzynarodowa konferencja pod nazwą Autonomia energetyczna domu, osiedla, gminy i regionu. Uczestniczyło w niej około 200 osób. Dyskutowano o budowaniu bezpieczeństwa i samowystarczalności energetycznej gmin i regionów.
Zaproponowaliśmy takie modelowe dojście do idei autonomii energetycznej. Pokazaliśmy, w jaki sposób można dojść do pewnych rozwiązań w sposób praktyczny, a nie tylko w teorii.
W czasie konferencji ten wymiar niezależności energetycznej ma ścisły związek z tym bezpieczeństwem energetycznym, które widzimy na poziomie indywidualnego właściciela domu, na poziomie właśnie osiedla, na poziomie miasta, na poziomie gminy czy regionu, bo to bezpieczeństwo tam można budować w sposób, nad którym mamy większą kontrolę.
Ta konferencja ma charakter praktyczny, żeby zweryfikować, czy my jesteśmy w stanie w tej chwili takie obiekty budować i zweryfikować taką tezę, którą postawiłem na własny użytek, czy w 2020 roku większość z mieszkańców Polski będzie mieszkała w domach energooszczędnych.
Podczas konferencji omówiono najlepsze polskie i zagraniczne projekty.
Güssing has become a laboratory for renewable energy. And today we produce about 85% of the heat needed for a town of 4,000 inhabitants from renewables, about 200% of electricity needed there. We have a capacity of 840 tons of synthetic natural gas, and we produce in small amounts fuels, gasoline and diesel from wood.
So it's actually about building up a holistic house or an active house. In Germany and Austria also very much focus on passive houses. So what we do talking here about is an active house, thinking about energy reduction, carbon footprint, and most of all, the indoor climate. So it's have a good indoor atmosphere.
Jak wygląda świadomość Polaków na temat odnawialnych źródeł energii?
Czym więcej będzie świadomości w społeczeństwie, że energię można odzyskać, że energię należy szanować, że nic nie bierze się z niczego, no to będziemy mieli zdrowsze dzieci.
Uczestnicy podkreślali, że konferencja pogłębiła ich wiedzę i pozwoliła zająć stanowisko w sprawie zastosowania konkretnych rozwiązań. Polska musi wdrażać nowe technologie, które pozwolą zachować jak największą autonomię energetyczną. Nie możemy pozostać w tyle. Należy pamiętać, że energia będzie coraz droższa i to od nas zależy, czy znajdziemy jakąś alternatywę, czy będziemy płacić coraz więcej.